Uwaga kierowcy, od dzisiaj spore utrudnienia na trasie dwieście osiemnaście z Gdańska do Chwaszczyna. Rusza remont dwukilometrowego odcinka nawierzchni. Ruch odbywać będzie się wahadłowo. Prace na tej trasie mają zakończyć się w połowie listopada.
Kierowanie ruchem w taki upał to, nie wdając się w szczegóły, nie jest wymarzona praca. Podobnie będą czuli się kierowcy czekający w korku na przejazd w samochodach bez klimatyzacji. Na drodze do Chwaszczyna rozpoczął się remont, który zakończy się dopiero w listopadzie.
Teraz aktualnie są wykonywane prace związane z wykonaniem nowych warstw konstrukcji nawierzchni jezdni.
Kierowcy i mieszkańcy są zgodni. Remont jest potrzebny i był długo wyczekiwany, ale czy termin dobry?
Tu były takie dziury, że nie można było w ogóle przejechać, a w tej chwili rewelacja. Szkoda trochę, że w sezonie letnim.
No przecież to, to tutaj o pomstę do nieba wołało. No nareszcie ktoś się ruszył, bo wszystkie drogi przed i były zrobione, tylko ten odcinek.
To był najgorszy odcinek, jaki można było sobie wyobrazić dla rowerzystów. Także bardzo się cieszymy i życzymy, żeby nasze drogi były takie same jak w Europie.
Są jednak wątpliwości. Droga owszem, ważna, ale potrzeby są większe.
Remont nie jest zbyt uciążliwy na razie, ale przydałyby nam się jeszcze chodniki.
Jest bardzo niebezpiecznie i grozi to po prostu wypadkami śmiertelnymi, brak chodnika.
Zadaliśmy to pytanie wykonawcy. Czy na nowej drodze będą chodniki?
W ramach zadania, które zostało nam powierzone, mamy do wykonania w zasadzie odnowę istniejących już chodników oraz zatok autobusowych.
Czyli będą te chodniki, które były, nie będzie dodatkowo.
Dokładnie tak.
Planowo ruch wahadłowy będzie regulowany przez sygnalizację świetlną. Kierowanie ręczne będzie uruchamiane w godzinach porannego i popołudniowego szczytu.
Radość.